Cześć, z tej strony Paulina z Krainy Rozwoju. Dawno nie było żadnego nagrania na kanale, e, więc oto jestem, oto mamy nagranie. E, dzisiaj chciałam Wam e, powiedzieć o takich małych planach na ten nadchodzący rok. E, chciałabym dalej rozwijać się w copywritingu, w wideofilmowaniu, w montowaniu filmów. E, chciałabym mieć jakieś kolejne fajne projekty, zrealizować też trochę swoich własnych takich projektów, które gdzieś tam mam w głowie. Jak tylko się pojawiają w takiej realizacji, to będę dawać tutaj Wam na bieżąco znać. Dzisiaj jesteśmy w moim, na moim stanowisku pracy. Tutaj jest mój komputer, przy którym najczęściej pracuję. O, tutaj, tutaj też jest mój, mój kącik właśnie taki copywriterski. I właśnie najczęściej stąd dowodzę światem. Tutaj też montuję filmy. Tak, to, to, to tak z grubsza tyle. Mamy nowy rok, dwa tysiące dwudziesty trzeci. Mam nadzieję, że wszystko u Was w porządku. Dajcie znać proszę w komentarzach, co tam u Was, jakie plany na ten rok, co ciekawego się zapowiada. Ja zabiorę Was też dzisiaj na chwilę do ogrodu, żebyście zobaczyli, jak to tam wszystko wygląda po zimie, co ciekawego będzie się działo. Mała zapowiedź taka na ten rok, no będą tutaj treści copywriterskie, treści takie dotyczące może troszeczkę tego, co robię zawodowo, i też będziemy tutaj dalej utrzymywać się w obrębie tych tematów rozwojowych, w obrębie tematów zdrowego stylu życia, no i przede wszystkim łączenia tego, tego takiego work-life balansu, tego łączenia pracy z życiem, z codziennością, aby zadbać o siebie na wielu, wielu różnych płaszczyznach. Także to będą takie moje plany na ten rok. Opowiemy sobie o tym, co zrobić, by wyhodować zdrową żywność, jak to zrobić. Pewnie będziecie obserwować moje różne porażki, a zarówno te rzeczy, które się udają, bo ogród jest żywym organizmem i tam wiele rzeczy się udaje, wiele się nie udaje, tak jak w życiu, więc będziecie mieli możliwość pooglądać to na żywo, będziecie mogli też pooglądać na żywo moje tutaj zmagania copywriterskie i wiele, wiele innych, także wracamy do gry. Pozdrawiam ciepło i zapraszam do ogrodu. No hej, hej, jestem teraz w moim ogrodzie, w sadzie. Jest tutaj bardzo dużo pracy. No, mam z moich pięciu grządek podwyższonych jedną przygotowaną do sezonu. Nie zdążyłam zrobić tego jesienią. Zresztą zaraz tutaj Wam pokażę, jak to wygląda. E, odwrócę się.
Tak, więc moje grządki są po prostu zarośnięte. Tak, jedna zarośnięta, druga, trzecia, tam czwarta zarośnięta, a tylko jedna przygotowana do sezonu. E, po prostu jest tu bardzo, bardzo dużo pracy. E, no cóż, no bywa i tak, że chcielibyśmy zrobić w tym ogrodzie dużo więcej, a nie zawsze się to udaje. E, no cóż, takie życie. E, pokażę Wam też, co stało się po zimie z cieplarką e, taką z marketu za kilkaset złotych. Co prawda, e, któryś sezon tutaj ze mną. Nie jestem pewna, który. E, e, chyba trzeci jest sezon w polu, ale, e, ale, ale niestety została e, zabita przez zimę. Może powinna była być schowana na zimę, ja wiem, ale no nie zawsze to się udaje ogarnąć to, co trzeba. E, generalnie puściły te plastikowe tutaj łączenia. Tak jak widać, to pod wpływem warunków atmosferycznych się rozpadło. Już w zeszłym ta cieplareczka była tak na słowo honoru, więc tak naprawdę byłam pewna, że ona nie przeżyje zeszłego sezonu, a to, że udało jej się przetrwać, to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. A tu za mną widzicie winogrony do przycinania, dużo drzewek do przycinania. Tam jest, o tam duża cieplarka na pomidory, trzeba ją tylko posprzątać. I mam zamiar tam trzymać w tym roku rozsady młodych warzywek. Także to chwilka będzie czasu na to. No a tutaj, tak jak widać, są różne drzewka owocowe, które trzeba będzie poprzycinać, poogarniać. No i przede wszystkim muszę podziałać nad tymi moimi grządkami podniesionymi, żeby naprawdę w tym roku o nie zadbać. No to tak, to taki temat do e, analizy, do pracy nad nim. E, tak jak też mówiłam wcześniej, chcę zadbać bardziej o zdrowie, suplementować się bardziej, e, przyłożyć się bardziej do aktywności fizycznej, bo do tej pory ta aktywność fizyczna e, była, aczkolwiek teraz mam taki drugi miesiąc właściwie bez, no właściwie końcówka roku i, i teraz styczeń są bez aktywności fizycznej, więc chcę do tego wrócić już od lutego, żeby wszystko jakoś e, no, wróciło do formy, e, no, duch wróci do formy, ciało wróci do formy, wszystko wróci do formy. Mam nadzieję, że ogród wtedy też wróci do formy, no bo tak jak się w tej chwili, no to jest troszeczkę za, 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 za zapuszczone, no ale cóż, przekosi się trawę i będzie jak znalazł. Tutaj moje grządeczki wymagające pracy. O, teraz bardzo miło, bo leci sobie jakiś klucz ptaków. E, nie wiem, czy to dzikie gęsi, drą się tak jakby to były dzikie gęsi. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie. One lecą o tu, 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 tu.
Spróbuję to przybliżyć, żeby było widać. Fajnie. Bardzo fajny moment. Zawsze bardzo fascynowało mnie to, jak te ptaki sobie lecą, jak się układają na niebie. To jest zawsze bardzo, e, bardzo, bardzo miłe. I to już myślę sobie fajna oznaka nadchodzącej e, wiosny, jakby nie patrzeć. W sumie już e, słyszałam też odlatujące żur... Tu, nie odlatujące, ale <laughs> słyszałam też śpiewy e, żurawi. Niedaleko w polach jest ich siedlisko i w sumie myślałam, że one odlatują na zimę. Muszę jakoś poprawić swoją wiedzę na ten temat, ale już jak były takie pierwsze ciepłe dni w styczniu, no to było słychać właśnie ich wrzaski. Także, hmm, także tak. No cóż, tutaj na temat ogrodu więcej nie będę mówić. Myślę, że będziemy tutaj się widzieć częściej w ogrodzie przy po prostu pracach ogrodowych. Czy jak zobaczycie coś, co tutaj wyhoduję. No też jest, myślę, ogród takim fajnym miejscem do przemyśleń filozoficznych, bo można tutaj dużo ciekawych rzeczy powiedzieć o ogrodzie, porównać go do życia, bo naprawdę to się bardzo mocno przekłada na, na nasze życie, to co się dzieje w ogrodzie, te procesy, które tu zachodzą. No, także będzie trochę prac. Tutaj właśnie sobie patrzę na aronię. To jest tutaj, a tutaj zaraz drugą aronię Wam pokażę. Tutaj, tutaj jest aronia numer dwa. A łącznie mam w sumie e, pięć krzaczków. Tak, mam pięć krzaczków. Kiedyś pozyskałam je od babci. E, pozyskałam je w takiej formie właśnie małych sadzonek, a przez kilka lat rozrosły się do takich potężnych krzaczorów, że no ten tutaj jest wyższy ode mnie, a do małych ludzi nie należy, do niskich znaczy. No, także tak.